Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam na kolejny spacer po Opocznie, tym razem wirtualny. Tematem dzisiejszego spaceru będzie Opoczno średniowieczne i to, co z tego zostało. Bo Opoczno wkroczyło na arenę dziejową dopiero za czasów króla Kazimierza Wielkiego. Nastąpił wielki rozkwit pod każdym względem naszego miasta. Ale Opoczno jest jeszcze starszą miejscowością, której początki giną w mrokach dziejów. Prawdopodobnie Opoczno było osadą, która już w XI-XII wieku znajdowała się wokół dzisiejszego kościółka świętej Marii Magdaleny na cmentarzu, obecnie cmentarzu przy ulicy Moniuszki. Oczywiście nie jest to lokalizacja tego starego Opoczna stuprocentowa, można tak przypuszczać. Zachowały się bowiem wzmianki, że istniał tam drewniany kościół pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny od wielu, wielu wieków, który pełnił funkcję probostwa do 1760 roku. Pierwsza historyczna wzmianka o Opocznie pochodzi z 1284 roku. Wtedy to bowiem książę Leszek Czarny nadał wieś Opoczkę na uposażenie kolegiacie sandomierskiej. Niektórzy historycy spierają się, czy rzeczywiście chodziło o nasze Opoczno, czy o wieś w Sandomierskim, ale na ogół przyjmuje się, że chodziło tutaj właśnie o nasze miasto. Znana jest również wzmianka o błogosławionej Stanisławie, franciszkance z Zawichostu, która w 1260 roku została zamordowana przez Tatarów, a podobno pochodziła z Opoczna. Król Kazimierz Wielki przeniósł Opoczno na nowe miejsce, którego centrum stał się obecny plac Tadeusza Kościuszki, zwany niegdyś Rynkiem. Dawne Opoczno, które znajdowało się w północno-wschodniej części, zostało właśnie stamtąd przeniesione w to miejsce, kilkaset metrów dalej. A to dawne Opoczno, które istniało już w XII wieku, stało się przedmieściem nowego Opoczna, lokowanego za czasów króla Kazimierza Wielkiego. Za czasów króla Kazimierza Wielkiego wiadomo, że w Opocznie znajdowało się 16 jatek rzeźniczych, tyleż jatek piekarskich oraz kramów szewskich, a także wiadomo o istnieniu dwóch młynów zbudowanych na rzece Drzewiczce. Jeden z nich na pewno był własnością wójta. Pierwszym znanym źródłowo wójtem Opoczna, który sprawował nadzór i zarządzał miastem z ramienia właściciela Opoczna, czyli króla, był wzmiankowany w 1360 roku Mikołaj Sztrejker, który wówczas uzyskał pozwolenie na sprzedaż wójtostwa Hankowi Kiełbasie, mieszczaninowi z Piotrkowa, który był drugim znanym źródłowo wójtem Opoczna.
Wójt nie tylko sprawował z ramienia króla nadzór nad Opocznem, ale również sprawował sądy, łącznie z kilkuosobową ławą miejską. Z czasem te uprawnienia wójta trochę się ograniczyły, ponieważ zaczęły wyrastać taka instytucja jak Rada Miejska na czele z burmistrzem. I tutaj, gdy mówimy o burmistrzu i Radzie Miejskiej, możemy się zastanowić, czy w Opocznie znajdował się ratusz. Tego niestety nie wiemy. Mogłyby o tym dopiero przekonać nas o jego istnieniu bądź nieistnieniu w tym miejscu na placu Tadeusza Kościuszki kompleksowe badania archeologiczne, ale niestety do tej pory takich badań nie było. Ratusz jest wzmiankowany dopiero w początkach XIX wieku, także nie mamy tej wiedzy, czy rzeczywiście on istniał już w XIV wieku. Niektórzy ludzie, którzy byli dziećmi jeszcze w latach 20., 30., mówią, że tutaj właśnie na rynku, na którym się w tej chwili znajdujemy, znajdowały się zasypane lochy, wejścia do piwnic. Być może są to pozostałości tej dawnej zabudowy ratusza średniowiecznej. Spacerując po placu Tadeusza Kościuszki, trudno nam sobie wyobrazić, że układ średniowiecznego miasta zachował się do dzisiaj prawie w niezmienionym kształcie. Zbliżony do prostokątu rynek wraz z wychodzącymi z jego naroży uliczkami stanowi niezmieniony od kilkuset lat średniowieczny układ urbanistyczny dawnego miasta. Ten układ został wpisany do rejestru zabytków w latach 50. XX wieku. Drewniana zabudowa średniowiecznego miasta oczywiście nie zachowała się do dzisiaj. Do najstarszych budowli znajdujących się na rynku zaliczyć można dwie kamieniczki, które tutaj znajdują się za nami. Kamieniczki, które zwracają swoją uwagę trójkątnymi zakończeniami dachów. Są to kamieniczki pochodzące z końca XVII wieku, nieco przebudowane w XIX wieku. W kamienicach tych również, podobnie jak i w kilku innych budynkach, zachowały się piękne sklepione kamienne piwnice, które zapewne pamiętają jeszcze dużo wcześniejsze czasy. Niedaleko kościoła znajduje się budynek, który w czasach króla Kazimierza Wielkiego pełnił funkcję zbrojowni. Wówczas był to budynek parterowy, podpiwniczony, o kolebkowych sklepieniach. Tam przechowywano broń, którą wydawano mieszczanom na wypadek oblężenia miasta. Kamienica, przed którą stoimy, nie przypomina już dawnej średniowiecznej zbrojowni. Budynek, który widzimy, powstał w końcu XIX wieku. Znajdujemy się przed kamienicą, która od wielu, wielu lat nosi nazwę Domu Esterki. Tak przynajmniej nazywają ten budynek opocznianie. Czy rzeczywiście kamienica to powstała dla Esterki, tego oczywiście nie wiemy. Na pewno budynek ten posiada wątki murów XVI-wiecznych, częściowo został przebudowany w XIX wieku. Ale może poszukajmy śladów Kazimierza Wielkiego i Esterki, śladów średniowiecznego budownictwa i udajmy się do środka domu Esterki.
Legendy mówią, że mieszkała tutaj ukochana króla Kazimierza Wielkiego Żydówka Esterka. Podobno podczas jednego z polowań król Kazimierz Wielki zapędził się w opoczyńskie puszcze i zauważył wielkiego tura, który zaatakował piękną czarnowłosą dziewczynę. Król oczywiście zabił tura, uratował dziewczynę przed śmiercią. Okazało się, że jest nią mieszkanka Opoczna, Żydówka Estera. Czy ta Estera tak naprawdę istniała, tego nie wiemy, ponieważ wspomina się o niej dopiero kilkadziesiąt lat po śmierci króla Kazimierza Wielkiego, ale jeśli istniała, to z pewnością pochodziła z Opoczna, bo tak o niej pisali kronikarze Jan Kos z Czarnkowa i Jan Długosz. I właśnie legendy mówią, że król Kazimierz Wielki ufundował dla niej dom. Czy to jest właśnie ten dom, w którym się znajdujemy? Nie możemy tego w 100% stwierdzić, ale proszę zwrócić uwagę na piękne kamienne schody wykonane z piaskowca szydłowieckiego, które prowadzą do piwnic domu Esterki. Same piwnice są również bardzo ciekawe, zrobione z kamienia wapiennego, kolebkowo sklepione. Czy te piwnice, czy dom Esterki połączony był z zamkiem lochami, jak mówią o tym dawne przekazy i funkcjonujące nie tylko wśród opocznian legendy, tego nie wiemy. Ale takie legendy istnieją od wielu, wielu wieków, że właśnie dom Esterki połączony był z zamkiem przejściem podziemnym. Kilkanaście lat temu tutaj na tym terenie pracował georadar, który miał za zadanie wykryć, czy te lochy istnieją, czy nie. No niestety nie udało się tych lochów wykryć. Być może, że następnym pokoleniom uda się te lochy znaleźć, jeśli oczywiście istnieją. W czasie powstania styczniowego tutaj w piwnicach domu Esterki, w tym pomieszczeniu, w którym w tej chwili jesteśmy, jak i w tym większym, znajdowało się więzienie. Tutaj właśnie żołnierze carscy przetrzymywali ujętych powstańców. W źródłach archiwalnych zachowały się wzmianki o co najmniej kilkunastu osobach, które w początkach powstania styczniowego w 1863 roku, już w marcu tutaj właśnie odbywały swoją karę. W więzieniu dla powstańców, <clears throat> które miało się znajdować w domu Esterki w Opocznie, wspomina Stefan Żeromski w powieści Wierna Rzeka, kiedy to właścicielka majątku, w którym mieszkała Salomea Brynicka, pani Rudecka, ruszyła na poszukiwanie swoich synów, którzy poszli do powstania i właśnie taką informację uzyskała, że tutaj w domu Esterki, w piwnicach, w więzieniu carskim są zamknięci. Znajdujemy się przed kościołem pod wezwaniem świętego Bartłomieja. Początki tego kościoła, jak i parafii pod tym wezwaniem sięgają czasów króla Kazimierza Wielkiego. Powstał wówczas kościół jednonawowy, murowany, z wysoką, okrągłą, zakończoną spiczasto wieżę, w której prowadziły schody na chór.
Taki wizerunek dawnego kościoła gotyckiego zachował się na archiwalnych fotografiach. Do dzisiejszych czasów z tego kościoła zachowało się jedynie prezbiterium, obecnie kaplica Najświętszej Marii Panny. Bowiem gotycki kościół został w latach 30. XX wieku rozebrany i na jego miejscu zbudowano ten, który obecnie możemy oglądać. Gdy wchodzimy do kościoła, możemy cofnąć się o kilkaset lat, znaleźć się w zupełnie innym świecie i zobaczyć piękne, zabytkowe obiekty, które mówią o wielowiekowej historii naszego miasta. Do najciekawszych, a zarazem najstarszych z nich zaliczyć można gotycką kamienną chrzcielnicę, pochodzącą z przełomu XIV i XV wieku. Na tej chrzcielnicy zobaczyć można herby rodów, które wówczas zasiedlały ziemię opoczyńską. Są to m.in. herby rodu Łabędzi, Odrowążów, Porajów, Leliwów. Do cennych zabytków, które możemy zobaczyć w kaplicy Najświętszej Marii Panny, należą dwa późnorenesansowe nagrobki z początku XVII wieku, jeden z 1616 roku, drugi z 1630 roku. Są to nagrobki Adama Śmigielskiego i Piotra Załuskiego, a z 1623 roku pochodzi bardzo oryginalny marmurowy nagrobek Jerzego Karwickiego z Karwic i jego żony Anny z Podlodowskich. Bardzo ciekawą historię odkryliśmy kilkanaście lat temu, gdy tutaj w Opocznie pracował georadar. I właśnie ten georadar wykazał istnienie pod posadzką kaplicy Najświętszej Marii Panny istnienie dwóch krypt. Jedna prawdopodobnie pochodzi z XVII wieku, druga jest nieco późniejsza, z końca XVIII wieku. Na pewno wszyscy jesteśmy ciekawi, co się ukrywa i czy w ogóle się coś jeszcze ukrywa po tylu latach w tych kryptach. Ciągle czekają na swoje odkrycie. W gotyckiej części kościoła pod wezwaniem świętego Bartłomieja uwagę zwracają piękne, duże, drewniane stalle, ławki, które używane są do dzisiaj. A na pewno nie wszyscy wiedzą, że ławki te pochodzą z końca XVI wieku, a ufundowane zostały przez mieszczan, którzy wiedli wówczas spór z ówczesnym starostą opoczyńskim Stanisławem Ligęzą. Mieszczanie porąbali stalle ufundowane przez starostę, a za karę musieli ufundować nowe. I dodatkowo zostali skazani jeszcze na 6 tygodni więzienia w więzieniu zamkowym. Za czasów króla Kazimierza Wielkiego Opoczno zostało otoczone murami obronnymi. Mury te liczyły około 960 metrów długości i zakreślały kształt zbliżony do prostokąta. Do miasta wiodły dwie bramy, których usytuowanie tak do końca nie jest jednoznaczne. W poszukiwaniu śladów tych murów obronnych średniowiecznych Opoczna zawitaliśmy na ulicę Kołomurną. Jest to jedna z najstarszych ulic Dawnego Opoczna, a jej nazwa wskazuje, że znajdowała się w obrębie murów obronnych, bo rzeczywiście taka była funkcja tej ulicy. Była to ulica tak zwana przymurna, w średniowiecznych założeniach fortyfikacyjnych bardzo ważna, ponieważ stanowiła miejsce, z którego obrońcy miasta dostawali się na mury obronne i mogli bronić oblężonego miasta. Ulica ta, chociaż nie zauważymy na niej zabytków sięgających średniowiecza, ma jednak swój urok, jest oryginalna i klimatyczna. Za czasów Kazimierza Wielkiego, równolegle z murami obronnymi miasta, w obrębie miasta Opoczna zbudowany został zamek. Opoczyński zamek razem z murami obronnymi chronił miasto przed najazdami nieprzyjaciół, ale jednocześnie stanowił ważny punkt na linii obrony ziemi sandomierskiej, ponieważ razem z innymi zamkami tworzył system fortyfikacyjny zabezpieczający ziemię opoczyńsko-sandomierską przed najazdami nieprzyjaciół, zwłaszcza budzącymi wielką grozę najazdami Litwinów, Krzyżaków czy Tatarów. Opoczno za czasów króla Kazimierza Wielkiego stało się również siedzibą starostwa opoczyńskiego i zamek oprócz funkcji obronnej był również siedzibą starosty, który miał obowiązek utrzymywania go w stanie pełnego zabezpieczenia na wypadek wojen. Niestety w XV wieku zamek spłonął w wielkim pożarze miasta i wiadomo, że w XVI wieku był niezamieszkany. W początkach XVII wieku został częściowo odbudowany. Dokumenty mówią o tym, że mieściła się tutaj kancelaria grodzka, mieszkanie burgrabiego, kilka pokoi i wieża szlachecka, ale bez schodów. I ta wieża szlachecka z pewnością była pozostałością średniowiecznego zamku króla Kazimierza Wielkiego. Dzisiaj, spacerując wokół zamku, trudno nam sobie wyobrazić, że założenie zamkowe jest rzeczywiście autentyczne. Wykazały to ostatnie badania sondażowe, badania archeologiczne, w czasie których odkryliśmy między innymi dziedziniec. To właśnie tutaj, na głębokości około 1,30 m poniżej współczesnego poziomu, odkryliśmy fragmenty dziedzińca z czasów króla Kazimierza Wielkiego. Zamek został zniszczony w czasie potopu szwedzkiego w 1655 roku. Opocznianie bronili się przed oblężeniem, ale nie zdołali odeprzeć Szwedów. Szwedzi weszli do Opoczna, zniszczyli zamek, splądrowali kościół pod wezwaniem świętego Bartłomieja, zniszczyli bardzo wiele kamieniczek mieszczańskich. I właśnie od tego czasu datuje się ruina zamku. Przez wiele następnych dziesięcioleci zamek był w ruinie. Częściowo został odbudowany, wyreperowany za 3000 złotych polskich przez ówczesnego burgrabiego Jana Feigla w końcu XVIII wieku.
Był na tyle wówczas pokaźny, że mógł gościć w swoich murach zamkowych nawet króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, który przejeżdżał przez teren ziemi opoczyńskiej. Później jednak z niewiadomych nam przyczyn dalej niszczał. Obecny kształt nadano mu w latach 70. XIX wieku. Natomiast w okresie międzywojennym dodano do części dachu pseudorenesansowe, neorenesansowe attyki, które miały zarchaizować skromną bryłę zamku. Z tej perspektywy, z której w tej chwili na niego patrzymy, jest znacznie ciekawszy. Widać bowiem tutaj ślady tych dawnych murów. Tutaj widać ślady najstarszych murów zamkowych, których grubość sięga nawet do 2,5 metra. Natomiast w miejscu, w którym się teraz znajdujemy, odkryliśmy fragmenty półbaszty, która znajdowała się w murach obronnych miejskich i razem z zamkiem tworzyła jeden z elementów systemu obronnego średniowiecznego Opoczna. Ciekawym elementem zamku są podcienia. Podcienia, w których odnaleźć można ślady trzeciej bramy prowadzącej do miasta, wybitej w 1599 roku bezpośrednio z dziedzińca zamkowego. Tak jak za Kazimierza Wielkiego zamek miał strzec miasto przed nieprzyjaciółmi, tak Muzeum Regionalne w Opocznie, które powstało w zamku w 1976 roku, ma strzec naszej tożsamości, naszego miasta o bardzo długoletniej i bardzo ciekawej historii.